Przerobione!
Demotywatory.
Nie pamiętam, kiedy ostatnio nagrywaliśmy odcinek z tej serii. Bez przedłużania, lecimy. Pij tam, gdzie pije koni. Koni zepsutej wody nie będzie pił. Pościel zaścielaj tam, gdzie kładzie się kotka. Jedz owoc, który je robak. Co za pierdzielenie. Wkładaj tam, gdzie wkładał Karol Wojtyła. Jezus, dlaczego wy takie komentarze piszecie? Pij końską spermę. Jezus, nie, proszę. Koniary be like. <laughs> Koń zepsuł kotka. Kurwa, no częściej patrz pod nogi. To jest najlepsze! Koń zepsuł kotka, kurwa, no częściej patrz pod nogi. To jest epic. Nie ma lepszego dzisiaj. Wygrywa, totalnie wygrywa. Hit. Koń, koń zwalony. Na drzewo tam, gdzie ryje się kret. Na tym miejscu, gdzie wygrzewa się żmija. Tam, gdzie w upał gnieżdżą się ptaki. Ziarno będzie wytrwałe jak u zwierza. To jest poezja w tym przypadku, naprawdę. Jestem zajebiście zajebista, a ty żałuj skarbie. Woman! <laughs> siedemdziesiąt siedem reakcji. Zjebana żaluz. Jak można?
Takie są najlepsze.
Ja pierdzielę, jak można w ogóle na to wpaść? Co trzeba mieć w głowie, żeby to przekminić? Powoli i cichutko, tylko niewielu rozumie, że jest to zaplanowane ludobójstwo. Powoli chuj w dupsko.
Powoli ci.
O Jezu, bez tego i byłby lepszy. Chociażby nie wiem, jak bardzo cię zdenerwowała, nie waż się jej uderzyć. Co bzdury. Przekazanie z dekalogu <laughs> prawdziwego mężczyzny, tak, tak. Chociażby nie zdenerwowała, uderz. Chociażby nie wiem, jak bardzo cię zdenerwowała, <laughs> nie waż jej.
Nie waż jej.
Okej, zapamiętam. Przesłanie od Jurka. I żeby ci internetowi hejterzy nie wiem jak się nabiedzili, nie wiem jak natrudzili, to większą szansą jest to, że do nich wróci moja pomoc i kawałek mojego serca, niż to, że do mnie przyjdzie ich złość. Uran! Przesłanie od Jurka! Uran! Jerzy Owsiak! Koleś jest wygrywem! I żeby internetowi hejterzy mieli braka serca, to
Jakie to jest złe.
Mateusz, absolutnie nie wrzucaj tego do odcinka, bo nie zapłacę ci dwadzieścia złotych PaySafeCard. Nawet nie próbuj. Dzisiaj w sklepie była ogromna kolejka i ja odważyłem się to zrobić, powiedziałem głośno. Czy można otworzyć drugą kasę? Te spojrzenia ludzi pełne podziwu i zachwytu. Mężczyźni chcieli być mną, kobiety chciały mieć ze mną dzieci. Byłem ich bohaterem. Kiedy otworzyła się druga kasa, w milczeniu przepuścili mnie. A kasjerem był Kanye West. <laughs> Dzisiaj w sklepie była ogromna kobieta. Oliwka Brazil! Ale kekłem! Ej, nie spodziewałem się tego kompletnie. Ogólnie nie wiem, czy zauważyliście jedną rzecz. To studio zmieniło się na nagrywki. Zauważyliście pewien detal? W tle pojawiły się trzy nowiutkie figurki z kolekcji De Agostini. De Agostini nawiązało współpracę z Marvelem i wypuściło limitowaną kolekcję licencjonowanych figurek. Są one w bardzo wysokiej jakości, bazowane na fotografiach aktorów i ręcznie malowane. Każdy numer składa się nie dość, że na figurkę, To jeszcze na zeszyt, pełen informacji o samym bohaterze, jak i grającym go aktorze. Same numery natomiast można dostać albo w kiosku, albo poprzez prenumerat. Mianowicie, cena w kiosku od numeru trzeciego jest o dziesięć złotych droższa niż w prenumeracie. Ale to nie wszystko, bowiem jeżeli zamówicie kolekcję De Agostini, konkretnie poprzez link w opisie oraz użyjecie kodu KACPERMARVEL, pisanego razem, to otrzymacie wraz z siódmą przesyłką figurkę Groota. Co więcej, jeżeli zamówicie prenumeratę, to wraz z numerem dziesiątym otrzymacie w gratisie figurkę Rakieta, a w piętnastej przesyłce podstawkę na figurki. Co więcej, coś co też nie jest dostępne w kioskach. Zamawiając prenumeratę De Agostini w wersji premium otrzymacie łącznie aż dziewięć unikatowych figurek. Sprawdzajcie opis, zamawiajcie, bowiem taka kolekcja się długo nie powtórzy. Mężczyzno, pieprz możesz jedzenie, grzmocić może piorun. Bla, bla, bla.
Ale nie chcesz tego czytać.
Nie. <laughs> Serio? Pieprzyć, grzmocić, rżnąć, zaliczyć, dmuchać. Jezu, jaki to jest big brain. Co? Ruchać? Ruchanie. Przecież to jest idealne. Zerżnąć to możesz się w gacie. Co? Mężczyzno, możesz dmuchać nogą. Mężczyzno, możesz mnie w dupę dymać. Możesz jebnąć w głowę. Możesz posunąć. Możesz sobie przelecieć. Możesz ruchać nogą. A bzykać może pszczoła. I żebym więcej nie musiała tłumaczyć.
To pszczoła.
Ta pszczoła! Jaki bulwers na bzykanie! Nie wytrzymię! Starsi ludzie nie powinni mieć prawa głosować w wyborach prezydenckich, ponieważ to młodzi walczą o swoją przyszłość. Starszy człowiek nie lubi zmian, więc będzie głosował na P O albo PiS. A jak wiadomo, żadna z tych partii dobrego życia młodym nie zapewni. Meanwhile wchodzi twoja babcia i zaczyna klnąć na PiS. Wyzywać ich. Jak widzi T V P w telewizorze, to pluje po prostu. Jej babcia to jest hit, uwielbiam. Starsi ludzie nie powinni mieć prawa życia!
Złe.
Trochę za mocne.
Złe.
Trochę za mocne. Okej, i to już kiedyś było, ale są świeże, nowe przeróbki. Ostatnio zastałem moją siedmioletnią siostrę wkładającą Skittlesy do moich antydepresantów. Zapytałem ją, co robię, no uśmiechnęła się i powiedziała: Skittles sprawiają, że jestem szczęśliwa. Dołożyłam ci je więc do leków, które sprawiają, że jesteś szczęśliwy, żebyś mógł być mega szczęśliwy. Ostatnio zesrałam się do łóżka! Jezu, to Amber Heard! To jest absolutny hit w tym odcinku. Ona wszędzie pasuje po prostu. Pan Krzysztof z Biłgoraja jest dumnym właścicielem Poloneza z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego. Mam go od nowości, od momentu zakupu jest moim przysłowiowym oczkiem w głowie. Nigdy nie zamieniłbym go na nowy wóz, bo po co? Ten od ponad trzydziestu lat sprawdza się znakomicie. Nigdy mnie nie zawiódł. Dobrze wiedzieć, że relikty polskiej motoryzacji mają się dobrze i czasem udaje się im przetrwać więcej w rękach dumnych właścicieli. Ale po co zmieniać trzydziestopięcioletni samochód? Nie wiem, dla A B S-u, E S P, poduszek powietrznych, nie wiem, k***a, radia chociażby. Pan Krzysztof z Biłgoraja jest zawodem dla rodziców. Aha, że wstyd. Daj miotu, kurwa.
Ej, to jest dobre, to pasuje. Wyobraź sobie, że żyjesz na ulicy jako osoba bezdomna i ktoś nagrywa telefonem relację na Instagrama, jak daje ci jedzenie, a ty musisz je wziąć. Wyobraź sobie to upokarzające uczucie. Niestety te wszystkie pożal się Boże celebrytki, które nic nie robią bezinteresownie, nie mają z tym żadnego problemu. Grunt, żeby się kliknęło, był poklask i fame. Fu, a to jest takie plus jeden. Ile razy nam się zdarzyło rzucić komuś zeta, pięć zeta albo stówę? No i popatrz, ani razu nie poszło na I G story. Wyobraź sobie, że żyjesz na ulicy jako telefon, a Instagram daje ci jedzenie, a ty je jesz.
Telefon.
<laughs> Dobra, postaram się.
Zwizualizuję to sobie.
Wyobraź sobie, że jesz bezdomne dzieci. Mniam! Pycha! Boże, nie spodziewałem się tego. Problem głodu i przeludnienia rozwiązany. Wystarczy jeść bezdomne dzieci. Koks! Wyobraź sobie, że żyjesz na ulicy jako osoba bezdomna i ktoś daje ci warzywa. Fu! Jeśli naprawdę chcesz komuś pomóc, to <laughs> za skurwiela. Ej, to, to jest najbardziej niespodziewany demot, tak ze wszystkich chyba. Są najbardziej niespodziewane rzeczy. <laughs> Dostajesz warzywa, tfu, i zabijasz tego ch**a, nie? Osoba bezdomna! To jest złe.
To jest złe.
To jest złe.
To jest bardzo złe.
Źle się czuję z tym, że się z tego zaśmiałem, wiesz? Ale oni też to zrobili! osiemdziesięciopięciolatka stała przy barierce na statku wycieczkowym. Było bardzo wietrznie tego dnia i staruszka mocno trzymała swój kapelusz, żeby jej nie odleciał. Podszedł do niej starszy dżentelmen i zapytał: Elo, elo trzy dwa zero, masz kopsnąć szluga? Dobra, długi tekst. osiemdziesięciopięciolatka stała przy barierce na statku wycieczkowym. Było bardzo wietrznie i staruszka odleciała do Sosnowca.
Odleciała do Sosnowca?
Co? Głupie. osiemdziesięciopięciolatka stała przy barierce na statku wycieczkowym. Było bardzo wietrznie tego dnia i staruszka mocno trzymała strefy.
Strefy intymne mężczyzn.
I masz taką ścianę tekstu, ale wyciągasz same najważniejsze informacje, nie? osiemdziesięciopięciolatka stała przy barierce na statku. Podszedł do niej starszy dżentelmen i...
Powiedział...
<laughs> Zabij się!
A...
Dlaczego?
Ale dżentelmen.
Ale dżentelmen, ja pierdziu!
Szczerze, ja czekam, aż będzie osiemdziesięciopięciolatka stała przy barierce na statku i srała.
Myślisz, że będzie coś ze sraniem?
Stawiam, że to będzie.
osiemdziesięciopięciolatek bardzo mocno trzymał swój penis i zapytał: przepraszam bardzo, nie chciałbym zabrzmieć zbyt bezpośrednio, ale czy pani wie, że pani sukienka jest co chwilę podwiewana przez wiatr? Tak, wiem o tym, odpowiedziała kobieta. Potrzebuję jednak obydwu rąk, aby trzymać kapelusz. Mężczyzna zarumienił się i starając odwrócić swój wzrok, powiedział: proszę pani, musi pani wiedzieć, że stoi mi ch...
Oj mi. <laughs> Ja sobie wyobrażam coś takiego.
Dobra. W tym momencie dostaliśmy demonetyzację, ale warto to wrzucić do odcinka. osiemdziesięciopięciolatka srała! Wygrałaś. Tego dnia podszedł do niej starszy dżentelmen i zapytał: przepraszam bardzo, nie chciałbym zabrzmieć zbyt bezpośrednio, ale czy pani wie, że pani sra? <laughs> Tak, wiem o tym, odpowiedziała kobieta. Super, leci like, epic. Dzwoni kierowca tira do szefa. Szefie, rozjechałem psa, auto całe, całe, to go zakop i jedź dalej. To go zakopał, ale za chwilę znów dzwoni. Szefie, zakopałem go, ale po co mi to, bo to mówisz mi to, po, po co? Nie wiem, co z radiowozem zrobić. Aha, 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 policja. Dzwoni kierowca tira do psa. Po co dzwonisz? Nie <laughs> wiem, bardzo wymowne.
Nie wiem.
Dzwoni kierowca tira do szefa. Szefie, co? <laughs> Gówno.
<laughs> Się rozłączę. Artykuł dwieście trzydziesty czwarty Konstytucji. Jeżeli w czasie stanu wojennego Sejm nie może zebrać się na posiedzenie, to jest to zdanie Sejm.
Kurde.
<laughs> Więcej komentarzy nie trzeba. Pamiętajcie o kolekcji De Agostini na licencjonowane figurki z filmów Marvela. Wraz z kodem KACPERMARVEL otrzymujecie w gratisie w przesyłce siódmej figurkę Groota, której naprawdę nie chcecie przegapić. Link do prenumeraty De Agostini oczywiście znajduje się w opisie, a jeżeli nie widzieliście, to tutaj na miejscu Anieli jest taki piękny filmik, który warto obejrzeć.
Uuu.
<laughs> Cześć.
<laughs>